Halo, halo, witamy Państwa bardzo serdecznie i zapraszamy na półfinał tej edycji UEFA Champions League. Dariusz Szpakowski.
I Jacek Laskowski, witamy serdecznie. Kto odpadnie z tej pary? Zostańcie Państwo z nami, koniecznie.
W dzisiejszym spotkaniu Ajax gra przeciwko Juventusowi. O awansie do finału marzą obie drużyny. W przekroju tego dwumeczu trzeba najpierw udowodnić, że miejsce w finale UEFA Champions League należy się właśnie im, a nie rywalom.
Nie ma nic za darmo. Tutaj wszystko trzeba sobie wywalczyć, wybiegać.
Centra w pole karne, Dybala walczy o pozycję. Ależ zły na sędziego, nie ma jednak racji, był spalony. No żałuję, bo miał sytuację na strzelenie bramki. Dośrodkowuje Krystian. Czy będzie prowadzenie? Niebywałe! Piłka po raz kolejny odbita od bramki. Tak, gol! Pierwsza bramka! Teraz już powinno być łatwiej.
Zespół, który prowadzi, może grać na większym luzie. Z kolei druga drużyna ma jasny cel. Trzeba gonić wynik.
Ten gol nie jest zaskoczeniem. Grają lepiej, oddawali na bramkę rywala strzał za strzałem, któryś musiał w końcu okazać się skuteczny. Do rozstrzygnięcia półfinału jeszcze daleka droga. Przed nami cała druga połowa i mecz rewanżowy. Konfrontacji. Co możesz powiedzieć o występie Mandżukicia w pierwszej połowie meczu? Pięknie go dostrzegł. No prosto, to może być wyrównanie. I jest gol, proszę Państwa! Ta bramka może odmienić losy tego meczu.
Wyrównali i na pewno będą chcieli powalczyć o zwycięstwo. Przekonamy się niebawem, czy pójdą za ciosem.
Będzie egzekwowała piłkę z rzutu wolnego. No za jednym pociągnięciem trener wykorzystuje limit zmian. Ach, imponuje dzisiaj tymi podaniami. Tadić. Van de Beek.
Obserwujemy jeden z ostatnich ataków. Być może padnie gol, który da im zwycięstwo. Emre Can. Cristiano Ronaldo. A do końca regulaminowego czasu gry pozostała już tylko minuta. Nie ma dzisiaj zwycięzców, nie ma pokonanych. Mecz kończy się remisem 1-1. Zanim zakończymy naszą transmisję, może warto powiedzieć kilka słów o dzisiejszym spotkaniu.
Myślę, że to zasłużony remis. Pod wieloma względami ta drużyna nie zachwyciła, ale to jest dwumecz. Z ferowaniem wyroków poczekajmy zatem na spotkanie rewanżowe.